Gdzie księżyc blednie na niebie i donie się budzą przed świtem, Don Juan w ich oczach widzi uciekającą Chiquitę. Wtedy o pierwszym brzasku wymyka się z żywych objęć i goni daleką Chiquitę, którą ma tylko w sobie. Tak mówi romanca.
Gdy księżyc jak szynka okrągły wypłynie, posłyszysz dźwięk lutni przy czarnej witrynie. To smutny trubadur w miłosnej męczarni oświadcza się śpiącej królewnie masarni. I wzbiera muzyką, to znowu opada rolada, baleron, baleron, rolada! Ballada? Na próżno trubadur o struny potrąca, nie słyszy go panna zaklęta i śpiąca. Wśród kiełbas zeschniętych na stęchłych bekonach. Za szybą gablotki w lodówce zmrożona. Jak niegdyś za życia milcząca i blada, rolada, baleron, baleron, rolada. Ballada. Nie jeden ją kochał jej wzrokiem uwiedzion, gdy zimno patrzała z nad plucek i śledzion. Lecz nie, do nikogo nie czuła miłości. Każdemu do wagi tłuszcz kładła i kości. I tylko dla siebie chowała pod ladę, roladę, baleron, baleron, roladę, balladę. O zbyt nieobecna, o zbyt rozmarzona, rusalka masarni go plana, uśpiona, hej, marzyć jej płynąć na listku ajeru, niech spada spożycie, niech równa się zeru. Nieszczęsny kliencie, obiada ci biada, rolada, baleron, baleron, rolada, ballada.
Na próżno trubadur misterne śle zwrotki, nie skruszy przenigdy lodowej gablotki. Królewna zakrzepla ze śniegiem na rzęsach. Nikomu już nie da ni ciała, ni mięsa. I leżeć tak będzie, aż smak swój postrada. Rolada, baleron, baleron, rolada, ballada. Ballada!
W tym reportażu o swoim życiu, o swojej codzienności jawi się cała galeria jej autorytetów, ale ona też była autorytetem dla ogromnej liczby osób, twórców wszech dyscyplin, filmowcy, dramaturdzy, kompozytorzy.
Ale to oboje, oboje z Janem Kulmą.
Poeci, tak.
Jan był reżyserem.
Tak, tak.
Ortograficzny nie szkodzi.
Ale Szczypińskiego.